Cześć, witam Was na ranczu, dom, e, dom, nowoczesna e, stodoła, e, dom nie wiadomo za ile. <laughs> A ja się biorę za podwieszane e, sufity. Będę robił to pierwszy raz, ale chcę się tutaj troszkę pouczyć na garażu. Tutaj nie musi być e, perfekcyjnie. I już Wam pokazuję, co od czego zacznę. Najpierw muszę tu trochę to posprzątać, żeby zrobić sobie miejsce. Mam dwa pomieszczenia do zrobienia. Już Wam pokazuję. O, będę się podpinał pod te właśnie tutaj te belki. I ma, tu sufit będzie akurat e, troszkę wyżej, bo gdzieś około e, sufit no gdzieś będzie około e, trzech metrów, a docelowo zejdę taką e, designerską e, kratownicą e, w dół, ale to już będzie, to już zobaczycie sami, to taka niespodzianka. Mam nadzieję, że może komuś się to e, spodoba. I wiadomo, tam później e, ocieplenie, ale i tu mam jeszcze jedno Jeszcze jedno pomieszczenie. Tutaj muszę zejść dosyć sporo niżej, bo około chyba sześćdziesięciu centymetrów w dół spuszczę pręty, tak, jakieś pręty gwintowane, czy na sprę-, jakieś pręty na, tam na sprężynkę, jak ktoś mi mówił. Ale to wszystko dowiem się w hurtowni, powymierzam i, i jadę, jadę po materiał, drabinkę mam już przygotowaną, później sobie, jak już będę płyty, jak już będę z płytami walczył, to sobie tu przyniosę to moje mniejsze rusztowanko. I co jeszcze? No, oglądajcie, jak to mi wyjdzie. <laughs> A dlaczego robię te dwa pomieszczenia? Tak jeszcze przed wakacjami, bo pomyśleliśmy z żoną, że sobie wstawimy tutaj łóżko i będziemy może zostawiać sobie na jakieś ciepłe weekendy ognisko w ogródku. Później tutaj. Do zobaczenia, oglądajcie. A moi drodzy, ja mam tutaj sobie już pozaznaczane. Zaczynam od tamtej strony. Pierwsze puszczę dziesięć, potem każdy jest co czterdzieści, tutaj wychodzi, mam napisane sto dwadzieścia, tu kolejne sto dwadzieścia, tu dziesięć i tutaj akurat wyjdzie trzydzieści siedem i pół. Ja użyję mojej, o, takie coś, przykręcę przy samej górze i zamontuję tylko jedne e, profile. Wszystkie, wszystko się będzie trzymać tylko na tym. Powiem, podejrzewam, że to nie jest e, fachowo, ale tu ten, tu w zupełności w takim małym pomieszczeniu e, to wystarczy co czterdzieści, do tego przyjdzie e, płyta.
Tu jest akurat szerokość niecałe trzy metry, to puszczę wzdłuż. Będę przynajmniej profile kupię trzy metrowe i obrysówkę tą U. No, mam sobie już ładnie laserem puściłem linię, mam pozaznaczane. Mam sobie w dół już jest, żeby później wiedzieć na płycie. Puszczę tylko wtedy tym sznurkiem. Będę teraz przykręcał, temu, ustawię sobie wysokość docelową i będę przykręcał wszędzie moje grzybki. O, moi drodzy, mam tu już grzybki powieszone. Jest las, las grzybków. I tak jak Wam na początku pokazywałem, najpierw puściłem sobie linię wzdłuż, żeby się ładnie nimi teraz trzymać. O, proszę bardzo, jak one się ładnie zachodzą. A później w-, zrobiłem sobie wysokość. Nie wiem, czy tu będzie widać, może zaświecę. Czymś tu jest taka podziałka. Akurat ja ją wykorzystałem. O, jest taka tam przerwana linia na, na tych wieszaczkach. I ja się tej, tej linii akurat trzymałem. Ktoś może tutaj sobie trzymać się może dołu, ale to jest, było mi wygodniej tą linią. Teraz to tak, wysokość, wysokość tych tutaj jest na trzech metrach. Ten sufit już będzie, ale w poprzed-, w kolejnych filmikach zobaczycie dalszą część, co zrobię. To będzie taka seria, to będzie taka seria filmików, właśnie takich krótkich filmików, w tym podwieszany sufit. Na szorcie zadałem pytanie właśnie, czy, czy to te grzybki wytrzymają, te, podtrzymują ten, te płyty i tak. Tu panowie czy napisali mi, że w zupełności to, to wystarczy, żeby ten, to jest tylko pomieszczenie trzy na trzy. Aha, i w, w pomniejszych filmikach zobaczycie, jak, czym się jeszcze obniżę, bo to jest sufit, będzie pomalowane na czarno i będzie jeszcze coś y, obniżone, ale to musicie oglądać w kolejnych krótkich y, filmikach. Na ten chyba moment y, na razie wystarczy te grzybki. W następnym filmiku będą już obrysówka i będę przykręcał płyty i może w, ostat-, w ostatnim będziemy szpa-, y, szpachlowanie i malowanie. Ok, miłego oglądania. Aha, i pamiętajcie o, o subskrypcji i łapce w górę i nie, nie zap-, nie zapomnijcie o kolejnym filmiku. Do zobaczenia.